Witamy, tutaj Patryczek czterysta dwadzieścia siedem jeden i
Wojo tysiąc dziewięćset dwa.
e, od razu na samym początku mówię, e, jeżeli ktoś z was ogląda C T S G, niech od razu wyłączy odcinek, ponieważ będą to po prostu jego automatyczne farmy z Kanciasta Dolina, odcinek drugi. E, po prostu chcemy pokazać tym, którzy go nie oglądają, jak coś się robi, takie automatyczne farmy, które są fajne, żeby nie męczyć się za bardzo z-, ze zbiorami.
No i tak samo przy okazji zmieniliśmy farmę, tą starą, dużą farmę, która była przy nowej willi. Wszystko zniszczyliśmy i zrobiliśmy wszystko zautomatyzowane. Więc teraz
Tak, e, tak samo jak ma, no, C T S G, no może nie licząc farmy kaktusów, ponieważ farma kaktusów to automatyczna farma kaktusów jest akurat łatwa.
C T S G.
E, no dobra, zaczynamy od automatycznej farmy zboża. Tutaj będ-, y, nie jest, y, no, y, zorane hoe, y, ale to akurat nie jest większy problem. Pokażemy wam, y, jak się robi to, tą zabawę z tłokami. Ym,
Więc tak, y, najpierw y, trzeba nawodnić, w-, y, przeorać.
tak, e, ale to, to dopiero po, po or-, y, zaoraniu. Y, po prostu otwiera się dźwignię i to wszystko leci, ale teraz trzeba pokazać, wiadomo, jak to jest, żeby się nie klatkowało też, hehehe.
Tak.
E, a więc, kurde, czekajcie. Cztery klatki, sześć, siedem, osiem, no nie jest źle. Em, a więc, odkopujemy to. To jest najprostszy mechanizm z redstone'em. Po prostu tutaj jest dźwignia, pod nim jest redstone, i pod nim idzie red, pod nią idzie redstone tutaj. E, tu jest pochodnia, tutaj jest cały tłok. Em, ten redstone wyłącza tą pochodnię, kto-, żeby to było zasilane, żeby to było zasilane lub nie zasilane, już nie wiem. O, żeby to było zasilane. Tutaj jest identycznie, też to odkopiemy.
Nie musisz odkopywać.
Ojejciu, jak to klatkuje bardzo. E, jest identycznie. Po prostu połączone jest wszystko redstone. To jest chyba najprostszy mechanizm. Em, kiedy przekręcę dźwignię, yy, otwiera, y, otwierają się tłoki, woda jest na samej górze. Tutaj pokażę to, jak pokażemy. Ajdź. Teraz. Tutaj. Tu jest ogrodzone, żeby nie wypadało nigdzie. Tak, kopię dirt pickaxem. Super, genialny jestem. Em, to jest najprostszy mechanizm. Pod tym redstone, tutaj redstone się łączy, tu jest redstone torch.
Nie zabudowuj tego już. Pokazuj dalej.
No dobra, to już nie będzie. To znaczy później to zabudujemy. Tutaj jest druga farma kaktusów. E, w domu poprowadziliśmy troszeczkę redstone'u. Tutaj tego nie zabudowywałem też, e, na razie. Tutaj idzie redstone po prostu do samej, do samego dołu. E, jest płytka naciskowa. Wiemy, że są kaktusy. Ojejku, ile tu? E, trzydzieści trzy, czterdzieści... No, ileś tam kaktusów poszło. <laughs> Hehe. W każdym razie to wszystko spada sobie po prostu. Tutaj jest woda, też mogę pokazać to jak, jeżeli ktoś nie wie, ale sądzę, że każdy wie.
Dobra. E, po prostu stamtąd idzie. Tutaj sobie kaktusy spadają. Tutaj jest e, między wszystkimi kaktusami stone, żeby e, kaktus więcej nie wyrósł.
Ścinać.
No. E, idzie sobie woda, tutaj są źródełka. E, znaczy, idzie stamtąd tylko. Tutaj potem jest jedno źródło, ponieważ zeszła woda niżej. E, ona się kończy tutaj. Źródło jest tam. Woda, jak wszyscy chyba wiedzą, jak wszyscy chyba wiedzą, idzie na osiem klat, y, kratek ze źródłem. E, dobra. Znowu jakieś kaktusy, trudno tam. Idziemy do ostatniej farmy naszej. E, jest, to jest farma trzciny cukrowej. Bardzo mi się ona podoba. Także redstone został wszystko nieodgrodzony. Yy, zostało nieodgrodzone. Yy, I teraz tak, objaśnienia. Są repeatery. Wszyscy chyba wiedzą, jak się robi repeatery, jak nie, to na Minecraft Crafting albo na Minepedia się sprawdzi. Yy, Redstone w środku, żeby zasilał repeatery, ponieważ wiemy, że yy, tak nie, nie można po prostu redstone'a poprowadzić, ponieważ redstone musi wskazywać odpowiedni tłok. Yy, Tutaj repeater, żeby przekazywał dalej prąd. Ym, tutaj dalej repeater, żeby przekazywał prąd. Tu jest tak samo z repeaterami. Ym, chwilkę, gdzie tutaj się wychodzi teraz? No chyba tędy będę mógł. Jak nie wpadnę do wody. No dobra. Ym, tu jest identycznie. Od razu mówię. A tutaj znaleźliśmy jakiś fajny cave. No i oczywiście noc nas zastanie. Ale może, y, może zdążymy. Um, wszystko jest połączone tak samo prosto redstone'em. Oj, szlak. Tak samo redstone'em jest prosto połączone. Um, kiedy pociągniemy dźwignię, yy, da ona zasilanie do tłoków. Wszystko ładnie spad-, yy, się skosi, spadnie. Tutaj y, troszeczkę zostaje, mniej więcej około dwudziestu, ale po jakimś czasie to wszystko zleci do jednego miejsca, które jest... Chwila, teraz gdzie jest ten rów? Tutaj jest rów. Przeskoczymy to. Um, wszystko spadnie...
Znając ciebie nie.
Co?
Znając ciebie nie przeskoczysz.
No przeskoczyłem, przeskoczyłem, mimo że mi laguje, no klatkuje. Wszystko spada do tego samego miejsca. Są obydwa kanały połączone, tutaj jest jeden, a tutaj schodzi drugi. Jezu, ile tutaj było łączenia, ponieważ zawsze coś nie wychodziło i się napełniało nie tak jak trzeba. O, tutaj już idą trzciny kilka. Co prawda tylko kilka, ale kilka z nich idzie też. Chwila, na jakim ja właściwie jestem poziomie? Peaceful, to dobrze.
Hard.
Tak! I teraz tak, cztery creepery do mnie. No dobra, to chyba wszystko, co chcieliśmy wam pokazać. Um,
Żegnamy się.
żegnamy się, tak. Ym, pozdrawiamy, Patryczek czterysta dwadzieścia siedem jeden i...
Woja tysiąc dziewięćset dwa.
No to cześć.